Cześć, witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Tobociak i wracamy do naszej serii ogrywania randomowej mapki Strongholdem, twierdzą, jak kto woli, tak woli. A kontynuujemy naszą serię, kiedy ja jestem na wyjeździe, nagrywam te odcinki z wyprzedzeniem, mam nadzieję, że będą wam się odcinki podobały i oczywiście standardowo, tak jak we wszystkich poprzednich odcinkach, zaczynamy z omówieniem poprzedniego tygodnia. W zasadzie tutaj nie ma za dużo co omawiać na dobrą sprawę, natomiast tak, jeśli chodzi o rzeczy, które się wydarzyły w poprzednim tygodniu, no to oczywiście udało mi się zbudować jaskinię behemotów. Nie było to dosyć trudne, natomiast i tak bardzo się cieszę, mamy zamek, mamy behemoty i od pierwszego tygodnia, od pierwszego, będziemy dostawać dwa behemoty co turę. Wiadomo, pierwsza tura jak zbudujemy to jest jeden i oczywiście w każdym następnym dniu dwa. I dlaczego o tym mówię? Dlatego, że te behemoty, może te nieulepszone, nie są aż takie potężne. Wiadomo, dalej to jest 40% ignorowania pancerza, dalej będziemy przechodzić i rozjeżdżać przeciwników jak masło. Natomiast jak już je ulepszymy, będziemy mieli 300 HP i 80% redukcji obrony przeciwnika przy ataku. Naprawdę są to gigantyczne liczby, jeśli chodzi o te behemoty, ale bez względnego przedłużania możemy w końcu wrócić do rozgrywki. Oczywiście jak uda mi się już w końcu te behemoty wykupić, to przejedziemy się na te gargulce, na które nie chciałem wjeżdżać w szczególności w pierwszym tygodniu. Natomiast tak, zacznijmy sobie od tych bohaterów, którzy nie mają aż takiego wielkiego znaczenia, czyli na przykład od Piquedrama, który może pozbierać tutaj rzeczy. I teraz tak, czy wystarczy nam pieniędzy na to, żeby wykupić 18? Nie, to jest 18, czyli 1800 łącznie. Więc wydaje mi się, że teraz już jak najbardziej możemy zrobić ruch Tyraksorem, zanim wykonamy każdy inny. I tak, wejdziemy sobie tutaj w te Master Gremlinsy, jeden ork, dwa psy. Wydaje mi się, że jak najbardziej jest to ok. I możemy jechać w tym kierunku. Natomiast tak, Piquedram oczywiście może też pojechać sobie tutaj po stajnie, potem odebrać sobie te dwa budynki. Na razie armii z zamku nie dowieziemy, więc możemy Dejsem na pewno odciążyć naszego wspaniałego garnizona. Możemy zabrać od niego armię i tak, czego ci hobgoblini bronią na dobrą sprawę? Czy to jest przejście i dlatego oni tutaj stoją? Bo ja tak dokładnie nie jestem przekonany, co oni tam robią. Natomiast tak, teraz ustawimy tych bohaterów pod chaina. Oczywiście Gunnar będzie jechał z zamku, odbierze armię od Szatkiego. Jeśli chodzi o Girda, Gird za bardzo nie ma tutaj teraz co robić. Natomiast wydaje mi się, że może on też podjechać tutaj w dół.
Jak najbardziej. Ewentualnie on dowiezie armię tutaj, te gobliny z tych koszar. Natomiast tak jak mówię, na razie nie mamy pieniędzy, więc wydaje mi się, że możemy śmiało puścić już tutaj turkę. Nie ma co przedłużać niepotrzebnie krótkiej turki. Okej, i widzimy, gdzie jest przyjemniaczek brązowy, czyli widzimy, że jedno factory jest tutaj, tutaj wychodzi ten portal. Bardzo fajnie, zaraz się będziemy z nim rozprawiać. Oczywiście, tak jak mówię, na początek potrzebujemy oczywiście środków w postaci armii, bo tak to będzie najłatwiej powiedzieć. Potrzebujemy zdecydowanie więcej armii niż mamy obecnie. I tak, tutaj widzimy następny portal, to bardzo dobrze wiedzieć. Natomiast tak, mamy teraz 1700, pozwolę sobie troszeczkę przetradować nasze zasoby. W ten sposób, tutaj kamyki, tą siarkę na dobrą sprawę możemy przetradować całą. Weźmiemy sobie tutaj najpierw szatki wilczych jeźdźców, jak najbardziej. Możemy dowieść te jednostki tutaj. Teraz możemy zabrać gobliny stąd, gdyż są one darmowe. Girdem możemy pojechać tu. I teraz zamienić Gunnara z Girdem po prostu w sposób następujący. Zostawimy tutaj tak. I jeśli chodzi tutaj o Gunnara, tak. Najpierw odbieramy oczywiście armię od Szatkiego. Nie wiem, dlaczego nie dałem jej Girdowi. To tutaj błąd malutki. I tak, weźmiemy sobie oczywiście już jednego Behemota. Jeśli chodzi o ulepszenie tych goblinów, potrzebujemy 150. Jak najbardziej nie ma problemu. Co prawda, ja zobaczę, czy uda mi się, sprzedając te surowce, tak, uda mi się kupić jeszcze jednego Behemota, więc kupimy sobie jeszcze jednego Behemota po prostu, zanim ulepszymy te gremliny. Wydaje mi się, że sprzedamy sobie też te surowce, żeby je ulepszyć na pewno, żeby mieć troszeczkę lepsze one stacki. Wiadomo, mamy jeszcze... Jest Kragu Haku. Fiu, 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 tak zwane fiu, fiu, fiu. Dobrze wiedzieć, bardzo dobrze wiedzieć, że mamy możliwość jeszcze jednego maina, jakby nam brakowało teraz mainów. I tak, jakby tutaj dać jednostki? Na pewno możemy się pozbyć tych harpii. Możemy to zrobić w sposób następujący. Wydaje mi się, że na dobrą sprawę możemy się pozbyć całej armii. Całej armii, która jest oczywiście z dungeonu, czyli z lochu. Nie wiem, dlaczego cały czas mówię po angielsku, ale tak. Ok, Girda możemy wyłożyć, odciążyć. Daysem możemy najpierw pogonić te gobliny, nie musimy koniecznie z nimi walczyć. Jak najbardziej. I teraz tak, teraz przekażemy armię oczywiście naszemu garnizonowi w sposób następujący, jak najbardziej.
O tak. I garnizon może się przebijać tutaj przez harpię. Tą walkę już chcemy rozegrać. Z uwagi na to, że walczy tutaj garnizon, więc jak najbardziej chcemy to doświadczenie. Chcemy tego doświadczenia jak najwięcej. Behemot dojdzie do tej dwójki, więc po prostu ten Behemot wejdzie tutaj. Jeśli chodzi o te hobgobliny, to sobie je oszczędzimy. Tak, tu możemy zdefować, tutaj możemy wlecieć. Ten wilczy jeździec nie dojedzie, ale nie stracimy go, wydaje mi się. I teraz jest bardzo, bardzo podchwytliwy wybór, powiedziałbym, jeśli chodzi tutaj o te skille. Bo tak, mógłbym znowu zaryzykować, wybrać skill, który ułatwi nam troszeczkę eksplorację, to znaczy scouting, ale coś tak mi się wydaje, tak coś mi serduszko podpowiada, weź tą mądrość, weź tą mądrość, bo potem znowu będziesz robił za sobą shortsa, jak nie bierzesz tej mądrości. I wydaje mi się, że tak zrobimy. Widziałem kilka ciekawych obiektów, które można by było odwiedzić za sekundę, to znaczy arenę walk i coś jeszcze. I zaraz się do nich wybierzemy. Najprawdopodobniej tak to jest na orkach, tutaj jest na halflingach. Mam nadzieję tak zupełnie szczerze, że te halflingi uciekną. Niestety nie uciekły. Ale na szczęście uda nam się je zablokować już w pierwszej turze, więc bardzo fajnie. Bardzo fajna moralka. Stracimy tylko jednego goblina, zamiast tracić wszystkie. Tym możemy się już cofnąć. Możemy wlecieć rokiem, możemy wlecieć behemotem jak najbardziej. Nie wiem tak na dobrą sprawę, czemu ściągałem tą kontrę. Natomiast tak, tutaj jest ten bohater brązowego z jakąś śmieciową armią. Chcielibyśmy ją pogonić, tą Ksi, jak najbardziej. O dziwo nie uciekła, to jest bardzo ciekawe. I tak, ja chciałbym zacząć strzelać w te automatony, z uwagi na to, że chciałbym się ich pozbyć jak najszybciej. Behemotem zajmiemy się tymi dwoma stakami, tu hobgoblinami. Jednego hobgoblina oczywiście zostawimy, żeby był do ściągania kontry. No niestety cały nasz stak pozostałych hobgoblinów został już zmieciony z powierzchni ziemi, o w ten sposób powiem. Ten hobgoblin może się cofnąć tutaj, żeby zastawić możliwość wjazdu tutaj tym robalom w naszych orków. I tak, strzelimy sobie tutaj. Balistą oczywiście dobijemy tego automatona. I jak najbardziej walka wygrana. Ksi nie uciekała, dostajemy jeszcze to jest ten wóz po prostu niekończącej się rudy, czy jakkolwiek on tam się nazywa. I tak, jak najbardziej możemy sobie go zabrać. Na razie książki nie mamy, więc w zasadzie wszystkie te zaklęcia możemy zdjąć z siebie. I teraz tak, ustawimy się w ten sposób, zrobimy one staki z wilczych jeźdźców.
Zostaniemy sobie na portalu do końca tej tury jak najbardziej, już bez odciążania się innymi bohaterami, z uwagi na to, że boję się troszeczkę o to, że inni bohaterowie mogą po prostu wyjść nam na spotkanie. Mamy konsę, co jest bardzo, bardzo pocieszające. Tego Girda na dobrą sprawę możemy teraz też troszeczkę podsunąć tutaj, z uwagi na to, że tam nie ma za dużo co robić, w zamku nie ma co budować, możemy jak najbardziej puścić turkę. Na razie żadnego przyjemniaczka tutaj nie widać. I teraz tak, mamy 800 kasy. O, to jest bardzo dobry artefakt. To jest bardzo dobry artefakt i ja chciałbym go od razu przekazać. Z całą pewnością możemy to zrobić w ten sposób. Gunnar może tutaj dalej odkrywać. Zaraz sobie sprawdzimy tą konsę, weźmiemy tutaj golda. Z tego co widzę, na razie tutaj nie widać przyjemniaczków żadnych. Co prawda tutaj jakiś już był, bo wyjechał z portalu, bo jest on odblokowany. Jeśli chodzi o Piquedrama, wydaje mi się, że jak najbardziej Piquedram może sprawdzić tą konsę tutaj, więc po prostu Girdem przekażemy armię, artefakty, balistę do Piquedrama. Piquedram sprawdzi nam konsę, a jednak się myliłem, jednak ten portal nie jest otwarty, to bardzo dobrze wiedzieć. Na dobrą sprawę to się z tego cieszę, z uwagi na to, że przynajmniej jednego bota na razie się nie musimy obawiać. Podlecimy sobie tutaj do przodu jak najbardziej, z uwagi na to, że i Roki, i nasze behemoty będą szybsze niż nimfy. Tutaj troszeczkę źle się ustawiłem. I niestety tutaj jest jedna kratka przejścia, więc nasz behemot nie przejdzie. Ale tak, jest tutaj to przejście nieodblokowane, to może być każda konsa, to może być dwójka, trójka lub maxi. Więc wydaje mi się, że to będzie dwójka z uwagi na to, że broniły jej tylko nimfy. Co prawda może być też większa właśnie z drugiej strony, z uwagi na to właśnie, że tylko nimfy ją broniły. I tak, Gird może odebrać jednostki od Piquedrama. Może je dowieść tutaj do Gunnara, nie, to jest do Dejsa. Potem odwieźć je tutaj. Jak najbardziej możemy podjechać Dejsem w ten sposób do Girda, odblokować tutaj tą akademię. Oczywiście nasze pieski, behemoty i pozostałe staki możemy poustawiać w ten sposób. Możemy powaitować, możemy strzelać w ten szybszy stack jak najbardziej. Behemotami wchodzimy tutaj, wchodzimy również rokami i teraz tak. Jeśli chodzi o roki, możemy zwaitować, tutaj możemy zdefować, tutaj też możemy zwaitować. Tutaj jeszcze raz wejdziemy behemotami, tutaj strzelimy orkami i teraz ptaki gromu niestety nie dobiją, ale w tej turze już dobiją. I tak, na Dejsie też weźmiemy mądrość, z uwagi na to, że to też może być całkiem ciekawy bohater. Teraz odbierzemy od niego armię, zabierzemy artefakty, podjedziemy na drogę i Shakti, który będzie wiózł armię, oczywiście odbierze wszystkie rzeczy od naszego, to jest Piquedra, nie, od Girda. I tak, co byśmy mogli jeszcze zabrać? Moglibyśmy zabrać jeszcze hobgobliny, żeby zrobić troszeczkę lepsze one stacki niż wilczy jeźdźcy, z uwagi na to, że oni są na dwie kratki.
I troszeczkę to boli, patrząc na to, jak czasami się w tych bitwach zasłaniają, jak się po prostu zastawiają. I tak, możemy zrobić tak, jak mówię, czyli w ten sposób, bardzo fajnie. Teraz garnizon jak najbardziej kontynuuje swoją ścieżkę tutaj. Możemy zajechać, nie możemy, bo i tak nie mamy możliwości, żeby kupić sobie tutaj skilla i niestety nie dojedziemy. Ten zamek jest pusty, ale jest też w nim tylko fort, więc może maksymalnie być w nim tylko cytadela, także nie szkodzi. Wydaje mi się, że boty kupią w tej turze cytadelę właśnie. Nie, nie kupiły, także jest sam fort, także nie szkodzi jak najbardziej. Jeśli chodzi o pozostałych bohaterów, tak, tutaj widzę, że jest siarka, tutaj jeszcze są jakieś tutaj zasoby, są jeszcze koszary goblinów i inne rzeczy, także tutaj jak najbardziej zaraz się jeszcze też zadomowimy. Mam nadzieję, że tutaj już pozbędziemy się tego przyjemniaczka brązowego w ten sposób. Ok, jest magiczna strzałka standardowo w gobliny. Tutaj podejdziemy sobie behemotami, oczywiście i rokami. Tutaj zwejtujemy, tutaj możemy wlecieć w... Tu możemy wlecieć w te gargulce. Niestety to są straty, które zrobił też bot i widzę już, dlaczego je zrobił. Czy chcę uciec przed Winoną? A z jakiego powodu miałbym chcieć uciec tutaj? Natomiast tak, tutaj to już zostawimy, teraz już behemotem będziemy szli do przodu. Balistą oczywiście złagodzimy troszeczkę tego niziołka. Behemotem dalej idziemy do przodu, niech on sobie strzela w tą balistę, tak zwane na zdrowie. Dobijamy. Całkiem spore straty, muszę powiedzieć, te strzałki całkiem bolały, całkiem dobre statystyki tego też przeciwnika. Natomiast tak, pokonaliśmy go, jest magia ziemi, naprawdę fajny skill tree już się robi. Pomimo tego, że dopiero co zaczęliśmy grę, a mamy już mądrość, mamy magię ziemi. Możemy kupić bank, zupełnie szczerze, tutaj nie ma jakiegoś dużego przyrostu pieniędzy, a chciałbym kupić sobie troszeczkę one stacków i tego crack hacka, żeby też zobaczyć, poskautować, co tu się dzieje, gdzie jeszcze jest jeden bohater brązowego, który jeszcze żyje. Ok, tutaj ten portal jest zablokowany, czyli on musi być gdzieś schowany, albo po prostu gdzieś się pałętać przy tych polach, łąkach, lasach. Wydaje mi się, że tak, jeszcze żyje, musi jeszcze żyć, bo nie mogę jeszcze, bo nie było tej informacji, że został pokonany. Natomiast tak jak mówię, bardzo duże straty. Tutaj, wow! Ale uniwersytet, magia ziemi i oczywiście jeszcze pathfinding. Wow! Nie no, to jest naprawdę szacuneczek dla tego uniwersytetu. Okej, tutaj mamy przejście do... Okej, to czyli będzie, tutaj chyba nie będzie nikogo z uwagi na to, że są budynki zamku. Natomiast nie chcę też troszeczkę wyprzedzać tego, co się może tam stać, bo mogą jednak tam być.
I nie chcę sobie też zrobić tym delikatnego kuku. Tutaj jest troszeczkę zasobów, możemy je pozbierać jak najbardziej. Tym pikładramem, tak jak mówię, możemy pojechać tutaj. Wow, korona najwyższego maga. Superowo, bardzo się cieszę. Ok, tutaj jest jakieś chyba przejście. Tak, tutaj też już turkę możemy puścić. Tak, możemy zobaczyć ten wiatrak. O, jeszcze nie jest zebrany. Możemy wziąć obelisk. Girdem też możemy podjechać do tego namiotu, zebrać tutaj to laboratorium alchemika. Jak najbardziej możemy puścić turkę. Ok, tutaj jest ostatni bohater brązowego. Dobrze wiedzieć. Jeśli chodzi o Pikładrama, tak, możemy tutaj dalej sprawdzać. Wow, tutaj też jest... Wow. Okej, i to wygląda troszeczkę tak jak w poprzednim tym scenariuszu, że jest taka duża otwarta przestrzeń, co prawda ona jest zamknięta tutaj przez te Stormbirdy, ale chyba nie, i tak można tędy przejechać. To jest bardzo dziwne, że taka generacja się robi, o coś takiego, naprawdę to jest bardzo, bardzo dziwne. Natomiast, tak jak mówię, w poprzedniej grze też tak było, także powiedzmy, że jest to delikatnie zrozumiałe. Tak po prostu wygląda ta generacja mapy i tak, jeśli chodzi o tego, tak, tego bohatera jak najbardziej możemy sobie też sami załatwić. Tak, ten generator many to już wyjaśnia, dlaczego miała więcej punktów many niż powinna mieć, ale tak jak najbardziej się tutaj z tym bohaterem też rozprawimy. A, nie kupiłem sobie w końcu książki? Czy mam książkę już? Mam już książkę, ok, czy już kupiłem? Bardzo dobrze. Teraz tak, możemy wziąć te zaklęcia, które są jakkolwiek przydatne, czyli po prostu to przyspieszenie. Zabijemy sobie tego Toda, on oczywiście rzucił, podejrzewam, strzałkę. Wydaje mi się, że możemy zrobić to pierwsi po prostu w ten sposób, żeby nie tracić dodatkowo tych goblinów. I brązowy jest wyeliminowany, bardzo fajnie. Learning. Tylko teraz już jest troszeczkę za późno na learning, mi się wydaje. Chociaż wydaje mi się, że tak po prostu pod gameplay możemy wziąć. Ok, jest logistyka, bardzo fajnie. Mogę wziąć też jeszcze kolejny level up, ale wydaje mi się, że po prostu weźmiemy sobie logistykę i tyle. I tak, jeśli chodzi o Gerda. Gerd może w zasadzie jechać za garnizonem, to znaczy przed nim. Garnizon po prostu schowa się tutaj. Weźmie sobie Blessa, bardzo fajnie. Będzie jechał później tam, ale teraz Gerd dowiezie te wszystkie rzeczy, które są tutaj do ulepszenia i tak dalej, i tak dalej. Krakhach oczywiście może pojechać teraz tędy. Zamiast Gerda, który miał tędy jechać, zebrać tutaj tą kopalnię rudy. Jeżeli będzie tartak, to oczywiście tartak też. I tak, jeśli chodzi o nasze jednostki, jesteśmy troszeczkę poharatani. Natomiast nie szkodzi, jak najbardziej zabierzemy sobie tutaj te gobliny do zamku, oddamy Gerdowi tak te jednostki. Artefakty, na dobrą sprawę Days może zabrać te dwa artefakty. Wydaje mi się, że jak najbardziej Sidekick, który będzie w zamku, może je trzymać. I tak, i tak, i tak, i tak. Możemy teraz sobie dokupić troszeczkę więcej armii, z uwagi na to, że mamy troszkę więcej pieniędzy. Natomiast tak, wydaje mi się, że w tym tygodniu, w zasadzie w tym dniu bardziej, kupiłbym jeszcze Town Halla, a właściwie go ulepszył.
W ten sposób. Gunnar może również... Co może zrobić Gunnar na dobrą sprawę? Czy Gird ma pozostałe artefakty? Ma. Wydaje mi się, że możemy zrobić coś szalonego, ale wydaje mi się, że to wypali. Bez większego problemu. Zrobimy to w ten sposób. Zostawimy sobie ogórki, podzielimy sobie harpie na dwa staki, zrobimy tak i spróbujemy tutaj pokonać te szkielety, żeby dostać jeszcze jednego bohatera. Wydaje mi się, że powinno się udać jak najbardziej. My mamy też taktykę, ja zapomniałem, że Gunnar ma taktykę, więc jak najbardziej też możemy od razu ustawić sobie armię. To jest bardzo fajne, ta balista bardzo dużo bije już z tym korbaczem gnoli. Muszę powiedzieć zupełnie szczerze. Okej, dobijamy sobie po prostu te staki za balistyką. Znaczy za jaką balistyką? Za balistą oczywiście. I tak, możemy jak najbardziej w tego szkieleta wejść. Tymi harpiami możemy jedną odlecieć tutaj, drugą odlecieć tutaj. Jak najbardziej. Możemy zwajtować, możemy tutaj strzelić i możemy wejść właściwie tym one stackiem, żeby stracić tylko jego. Jak najbardziej, bardzo fajnie. Udało się bez większych problemów tą bitwę zrobić. Tutaj są kolejne szkielety i podejrzewam, że je też jak najbardziej możemy zrobić. Jest to Malcolm. Malcolm z taką... On armii nie ma sam w sobie, bo on też dostaje taką zwyczajną armię. Natomiast tak, mamy tylko teraz dwie... To, co chciałem powiedzieć, to oczywiście mamy tylko dwa rodzaje armii, więc morale jeszcze bardzo nas nie będą uderzać. One mają tą samą szybkość, więc możemy je ustawić w ten sposób. Znaczy w ten sposób. Tak, mamy dwóch strzelców. Malcolm może na razie zostać na tych krasnoludach, potem sobie je sprzedamy oczywiście. I tak, Gunnar może się rozprawić z tymi następnymi szkieletami. Wydaje mi się, że tutaj już będzie troszeczkę szybciej. Z uwagi na to, że teraz mamy jeszcze centaury. Harpiami możemy podlecieć. Tak, dostaliśmy jeszcze zaawansowaną taktykę, więc możemy troszeczkę dalej podlecieć. Ok, harpiami wrócimy tutaj, centaurem możemy zdefować. Teraz zwaitujemy tutaj, wait, to wait, to wait, tutaj def, def. Ok, bardzo fajnie. I centaurem możemy wjechać jak najbardziej tutaj. Tu możemy zwaitować, tutaj też centaur dobija, tu możemy zwaitować, tutaj dwa defy. Jak najbardziej w ten sposób, bardzo fajnie. Kolejna walka zrobiona bez większych strat. Są dodatkowe gobliny do zabrania. Oczywiście nie mamy na nie miejsca, ale już zaraz na nie miejsce zrobimy. I ten Malcolm właśnie odbierze jednostki od Gunnara w ten sposób łącznie z artefaktami i dowiezie je do Girda. Gird je odbierze, zostawi Malcolma w ten sposób, tylko zabierze jego artefakty. I zobaczymy, co zrobimy dalej.
Natomiast tak, możemy się ustawić girdem tutaj w ten sposób, bardzo fajnie i możemy puścić turkę. Ok, tutaj widzimy zielonego, czyli tutaj to jest strefa bastionu. Ok, to bardzo dobrze wiedzieć, chociaż nie, to jest fabryki. Ok, czyli to może być strefa golda po prostu. To jest armia, której na pewno nasz jeden goblin nie będzie w stanie pokonać na Piquedramie. Natomiast tak, pozabieramy te zasoby, które są tu do zabrania. Oczywiście wracamy też naszym garnizonem, ale najpierw wykonamy te ruchy, które można zrobić bez większego problemu. Czyli tutaj na przykład. Tak, te gobliny odebraliśmy. Tutaj jest przejście, tutaj jest bardzo fajnie, mamy tutaj dwa dostępne te laboratoria alchemików. Jeśli chodzi teraz o te walki, ogólnie o rzeczy do robienia, możemy sprawdzić, co tutaj jest potrzebne, nic ciekawego. Ok. <clears throat> Jeśli chodzi o Dejsa, to tak, oczywiście możemy sobie dokupić armię. Ja bym też sprzedał surowce z uwagi na to, chociaż nie, poczekam ze sprzedażą, jak odblokujemy sobie tutaj ten trading post po prostu. Mam nadzieję, że nam się nie trafi oczywiście ulepszony stack jeden, ale podejrzewam, że się trafi. Natomiast to nie będzie jakaś straszna przeszkoda. Więc tak, garnizon oczywiście wraca i wydaje mi się, że śmiało możemy pojechać tutaj po te statystyki. Tylko tak, kupiłbym więcej ptaków, oczywiście, ulepszyłbym gobliny. I chyba gobliny jest najsensowniej kupić, teraz jest ich trochę więcej niż wilczych jeźdźców. Tak, i tutaj do garnizona jak najbardziej Days. Tutaj mamy tą armię pomieszaną całą. Tak, te gobliny oddajemy to na pewno, te artefakty oddajemy tutaj. Jeśli chodzi o te jednostki, to tak, wydaje mi się, że te jednostki już nie będą nam potrzebne, więc po prostu zrobimy taką podmiankę, taką podmiankę, zostawimy to oczywiście i jak najbardziej to jest ok. Girdem damy armię garnizonowi w sposób następujący, tylko zostawimy sobie jedne gobliny po to, żeby je oddać jeszcze z powrotem tutaj. Bardzo fajnie. I Girdem na dobrą sprawę możemy już podjechać tutaj pod te budynki na następny tydzień, które będą nam dawały zasoby. Natomiast tak, ustawimy się w sposób następujący na te orki. Okej, one nawet nie chcą walczyć, nie musimy z nimi koniecznie walczyć. Weźmiemy sobie obronę, z uwagi na to, że ataku będziemy dostawali tak krocie. Natomiast tak, jedziemy teraz na tego trading posta, tak jak mówiłem, możemy nawet pojechać tędy, przez tych wilczych jeźdźców, możemy zrobić w ten sposób, zabrać jeszcze tak. Artefakty możemy zostawić i Gunnarem na dobrą sprawę też możemy tutaj gdzieś podjechać. Na przykład pod chaina armii, potem do Piquedrama, żeby pozbawić życia tego przyjemniaczka zielonego. Ok, na razie tutaj nie ma co budować. Jak najbardziej to jest ok.
I teraz tak, ten przyjemiaczek się trochę tutaj przybliża. To nie szkodzi jak najbardziej. Szatkiem na dobrą sprawę też ustawimy się już tutaj. Pod następną turę w ten sposób. Krakhak może dalej zwiedzać tutaj. Jest tutaj tartak. Niestety w tej turze go nie zajmę, ale nie szkodzi. Piquedram w dalszym ciągu może zbierać tutaj kasę i zasoby, które tutaj są do zebrania. I też obeliski i tak dalej. Ok, tutaj już wydaje mi się, że więcej przejść nie będzie dostępnych dla bohatera bez armii. I tak jak mówiłem, Giert sobie poczeka tutaj, albo zaczniemy jeszcze nawet od stajni i potem tu, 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 ok, pozbiera jednostki. Bardzo fajnie. I teraz tak, możemy zrobić to w sposób następujący, że Days wróci do zamku. W tej turze kupimy sobie Freelancers Guild, żeby zrobić taki myk, ale to też poczekamy sobie na większą ilość targowisk. Na razie mamy dwa, więc na razie się troszeczkę za bardzo nie opłaca tego robić. Natomiast tak, ulepszymy tutaj te gobliny. Te gargulce bym sprzedał po prostu, bo już troszeczkę one zajmują miejsca dla innych jednostek. Zrobimy w ten sposób i Days już na następną turę może jechać z chainem tutaj. Tak, Kirt czeka już tu. Okej, tutaj jest Gunnar, Malcolm może dać jednostki w ten sposób. I oczywiście nasz garnizon może wjechać tutaj w te ulepszone pieski. To, że to są straty, to nie szkodzi. My zabijamy praktycznie całego tego staka. Na dwa strzały przyspieszymy sobie behemoty. Umożliwimy im przejście tędy. O, to chciałem powiedzieć. One nie są dużo szybsze z tym przyspieszeniem, natomiast są szybsze, więc chciałbym z tego skorzystać. Ja bym poczekał tutaj tym ptakiem, natomiast ustawiłbym się w ten sposób. I tak, teraz tym behemotem wjechałbym w tą osiemnastkę. Okej, on na szczęście fokusują gobliny, nie behemota, to jest bardzo dobra informacja. I okej, 29 hobgoblinów to nie szkodzi. O, a tutaj jest darmowy zamek. Proszę, proszę, proszę. Bardzo fajnie. Cieszę się, że sprawdziłem, bo często lubię sobie tak zostawić, żeby po prostu potem sobie sprawdzić to przejście. Także mówię, cieszę się, że sprawdziłem, bo dzięki temu mamy darmowy zamek kolejny już na następny tydzień. I teraz tak, tym hobgoblinem zdejmiemy sobie tutaj kontrę, tu wlecimy rokiem, tutaj zaatakujemy behemotem, potem orkiem, dobijemy sobie tą ważkę jak najbardziej ok. No i tak jak mówię, zajmiemy sobie ten zamek. Tutaj na razie nie kupować niczego nie trzeba. Zrobimy to w ten sposób. Wydaje mi się, że nawet podzielimy sobie te ptaki na dwa staki. Hehe, tak się zrymowało. I tak, i to będzie jak najbardziej ok.
Możemy puścić Gunnara z tym centaurem na zwiat i okej, znaleźliśmy Tomonda. Także jeden bohater, jeśli chodzi o Malcolma. Malcolm może poczekać tutaj na to, co będzie mógł dowieść Days w następnym tygodniu, czyli kawałeczek dalej niż to, co stoi i będzie mógł dowieść armię. Jak najbardziej. Czy tutaj jest coś do zbudowania? Nie ma. Okej, także ja puszczam turkę. No i co? To był drugi odcinek tej seryjki naszej z twierdzy. Także ja mam nadzieję, że wam się podobało. Tutaj macie też atak bota od razu, żeby potem nie było, że powiem, zaatakował bot, blablabla. Jest atak, po prostu zaatakował. Także tak, mam nadzieję, że wam się podobało oglądanie. Jeżeli tak, to oczywiście łapeczka w górę, subiczek, żeby być na bieżąco z nowymi materiałami. Teraz w szczególności, jak jestem na tym wyjeździe i będzie 5 dni z rzędu, te odcinki tak bardziej seryjnie nagrane. No i co? Trzymajcie się ciepło. Cześć!